Jo, siemanko, z tej strony Marinette Biedronka i w dzisiejszym odcinku sobie ocenimy kamerzystę e, z bloków na salony. O, po takiej nazwie, bo dzisiaj o szesnastej wstawił e, nowy teledysk. Jest dopiero premiera te, tego teledysku, ale ja już słuchałam i e, dzisiaj sobie będziemy oceniać tą nutę. E, dobra, to zanim zaczniemy, chciałabym, żebyście zostawili jak zwykle łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Em, jak będzie długo, du, du, dużo łapek w górę, nagram kolejny odcinek. Także łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczek jest mi potrzebny. Tak jak i zostawcie komentarz, kto, komu z Was się podoba piosenka kamerzysty, nowa nuta, niech napisze z bloków na salony, a przytnę Wam serduszko. A więc tak, zaczynajmy. Mnie, ja oceniam tą nutę na dziesięć na dziesięć bym tak powiedziała, albo nawet wy-, wyżej, bo dla mnie ta nuta jest wspaniała. Słuchałam już ją wiele razy. Mi się bardzo spodobała, tak samo jak Ostatni taniec i Afirmacja. I także piszcie w komentarzach, która z tych piosenek Wam się najbardziej podoba. Czy Afirmacja, czy y, Ostatni taniec, czy właśnie ta, którą y, dzisiaj puścił o szesnastej kamerzysta. Um, ja bym oceniła tą nutkę dziesięć na dziesięć. Naprawdę spoko. Boże, już mnie ręka y, zaczyna boleć od, od tego nagrywania, nieważne. Naprawdę spoko nutka. Piszcie, tak jak mówię w komentarzach, czy waszym zdaniem tak samo jest zajebista, bo moim zdaniem po prostu mm, taka jest ta nutka. Muszę zmienić rękę, bo mnie zaczyna boleć. No i po prostu Moim zdaniem takie wielkie dziesięć na dziesięć bym dała do tej piosenki. No i jeszcze serduszko wielkie z uśmieszkiem i <laughs> z oczkiem. <laughs> E, tak. E, także nie ma co zbytnio gadać, bo moim zdaniem nutka jest zajebista. I y, piszcie, jak wam się podoba, bo a ja uważam przede wszystkim, że nutka jest zajebista. Można jej słuchać prawie codziennie, żeby miała jak najwięcej wyświetleń, bo nutka jest naprawdę taka. Ym, żeby miała jak najwięcej wyświetleń, tego im życzę. Ym, tak samo jak Afirmacja i Ostatni Taniec. Zajebiste w ogóle są piosenki kamerzysty. Nie wyobrażam sobie bez nich życia. Ja lubię słuchać zarówno jak i stare, jak i e, te nowe piosenki, co wstawił kamerzysta. Kupujcie, e, kupujcie płytę kamerzysty, możecie ją zakupić w sklepie na stronie w w w kropka kamerzysta kropka v i p. Kupujcie, naprawdę, jak kupicie, bo w niej się za, z, na, z tego co wiem znajdują e, zajebiste piosenki. Sama nie mam jeszcze tej płytki, płyty, ale myślę, że, e, wa-, że warto kupić, więc subskrybujcie mnie, nie zapomnijcie o łapce w górze, piszcie komentarz, jak wam się podoba nutka, bo mi naprawdę bardzo jest zajebista. No i subskrybujcie też kamerzystę, żeby mu nie było przykro. Ja się z wami żegnam, do następnego. Siema!